Tu, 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 tu.
Tak, podjechać, bo tutaj zbieramy karty.
Na marginesie.
Tam w stronę godzin dziesiąta trzydzieści cztery jest planowany wyjazd.
Right. Mm.
Można później zdjęcie zrobić.
Jak ci krysza pęknie?
Nie pęknie.
To rób. Postaw tę kabarynę i możesz sobie zdjęcie zrobić.
Ale nie, ja z tobą.
No to stawiaj kabarynę pod płotem i rób zdjęcie ze mną. No cykaj. No już, nastaw tę swoją kabarynę. Chodź, rykać zdjęcie.
No i git.
Git.
Mamy.
Mamy to. O, na paradę już stoi jeden. O, jest kabaryna. Porządek też musi być na drodze.
Wiadome.
No. To będziesz prowadził zlot? Samochodem? O, co będę łapać?
Ale to tak, stał, bam, tak.
Losy wciągniesz? Czy wszystkie ma wyciągnąć? Wszystkie? Jak?
Proszę mnie tu nie rozpraszać. Kurde, ile czasu?
Mm.
Ile czasu? Ale ile mi jeszcze zostało? Połowa. A. Kurde.
Jest ostatni. Dobrze.
Idzie.
Za dupę.
Eee, dobry pomysł to jest. Za ogon trafi.
Jest.
Idealnie bym ten stary nie ale dobra, to to nie.
Bardzo dobrze.
Tirororo. Tirorom.